Dobrze, więc ja z tej strony T V, to jest Minecraft. To, co widzieliście, to tam była moja posiadłość przepiękna, z piękną działeczką, a to jest e, były domem pana Michele Kuity. Tako, taki dom. Więc chciałem to nagrać. E, miałem to nagrać wcześniej, ale zapomniałem jakoś tak. Zrobiliśmy, no ma, mało takie, no wiecie, takie tam podstawowe itemy. To jest dom pana Oski sześć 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 cztery. A to jest jego garaż. E, idziemy teraz e, piękny tego. Ogólnie to jest zwiastun tego całego sezonu, to wybudował właśnie ten Michele Kuity. To tam jest jego domek i właśnie tam teraz pójdziemy. To jest jego przepiękny domek. Wejdziemy bardzo kulturalnie od góry. I to, to jeszcze nie wszystko. I tutaj, żeby można zawsze ukraść komuś diaksy, nie jest tam cztery bloki. To bieda, ja mam siedem. Co to jest? O, co ty, co on tym zrobił? E, co on im zrobił? Mandzia uwięziłeś? <laughs> Z Mandzia. Fabryka mięsa z Mandzia, to nieźle. To się wytnie. O Jezu, to tak się bardzo wytnie. <laughs> Hamburgery z Mandzia! Nie! I to był taki taktyczny donate ode mnie. Tak, to byłoby na tyle. Wpadajcie na moje inne filmy, które będą, tak, tak będą. Postaram się, żeby były. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!